Podziwiam zawsze, jak ktoś chce brać udział w turnieju, bo dla mnie osobiście to takie, wiesz, mega się jakby wiem, żebym tym przejmował i taki stresik jest, nie?
No, to na pewno. Ja chcę do tego podejść luźno, o ile w ogóle wezmę w nim udział, bo zostawiłem mu rolę ogarniania tego.
Mhm.
Najlepsze jest to, że on mi wysłał linka i tak dalej i zapraszał. Ja już wszystko poczytałem, wiem, jakie są nagrody, wiem, ile, co trzeba zrobić, jak się zgłosić, ile zapłacić wstępnego, a on w ogóle nic nie wie na ten temat.
Mm. <laughs>
Nic. Trzy dyszki na łebka wstępne.
A ile za wygraną, żeby nam się opłacało, chociaż za paliwo? <laughs>
Zależy, ile osób będzie brało udział, to wtedy większe nagrody są na przykład, nie?
Okej.
Znowu mam bańkę osłony tylko.
No ja cię, a chłop ma broń. A ja przeleciałem cały budynek.
No właśnie.
Od góry w sensie. O, witaj, Natalka. To czekamy na ciebie, oczywiście. Natalka napisała, że będzie za 15 minut.
No akurat ten meczek jak dobrze pójdzie.
Bo, no to możliwe, że słyszałeś już, ale byliśmy na Buddzie, w sensie co...
Na pewno widziałem, że Daniel był.
Tak, no na filmie w kinie, nie? Ale my byliśmy jeszcze z Mikołajem na przedpremierze.
Ma pioruny w ręku. Jeden. Nie ma co, nie ma, nie wychylaj, nie wychylaj.
I ma bota.
Jest jeden 127. I zabijmy bota.
Jeden dostał za 60 też ode mnie.
Eminem w ogóle. Jo, tańcz se, tańcz se, ziomek.
Uuu, nice.
Tyrolka z tyłu. Idą na nas ludzie. Ten z tyłu stówę dostał. Chodźmy, cofnijmy na budynek. Oni tutaj przyjdą i oni z siebie może wejdą.
Mhm.
W sumie. Dobra, ostatni.
Tak, ci wyszli. I ci tam chyba...
Ta.
Ten niebieski dostał za 6 dych.
Ten czerwony dużo też. Po lewej stówę dostał. Czerwony też dostał dużo.
Dostał za 3 dychy.
Chodź tu na beczki może. Bo tu są beczki.
Już idę. Okej, tam się leją.
No. Amunicji do snajpy nie mają.
O, rzucił klastery.
Ja wjeżdżam. Leży.
Nice.
Wystarczyłoby czekać kretynów, dobra.
Oni się wybijają, jeden się wybija.
Leży jeden.
Ja walę te małe. Tu.
Dużo wam osób zostało?
O, dwie.
Dwójka.
O, no dobra.
120. Jeden.
Został za 7 dych.
No, widziałem. Ja snajpię do tamtego.
Biało ma jeden. Biało ma bardzo. Fuck!
Widziałem.
Dałem się porobić, przepraszam.
No, mogło się gonić. Chill, chill.
U, dobrze, dobrze.
Ile wy macie poziomu mapy?
No, Piotrka prawie dogonię.
Co?
Zaraz Piotrka dogonię.
O proszę. Ale no idąc tym tokiem myślenia, to ja zaraz Olka dogonię.
No?
<laughs>
Easy.
Pięknie.
Wygraliście?
Olek wygrał. <laughs> Może tak.